Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Witam serdecznie koleżanki i kolegów z wszystkich okręgów. Przez 25 lat poznałem Was i Wasze problemy, i Waszą odwagę. Szczególnie witam moją dużą grupę, 750 osób z Zachodniopomorskiego, 12 godzin jazdy. Pozdrawiam i życzę sukcesu po dzisiejszej manifestacji.
Koleżanki i koledzy, Śląsk wita uczestników manifestacji. Brawo dla wszystkich, którzy wstali rano i chcieli zamanifestować swoje niezadowolenie. Z okręgu śląskiego przyjechało 55 autokarów i 2 busy. Ponad 2600 osób. Sprawy, o których dziś mówimy, dotyczą nas wszystkich. Nauczycieli, pracowników niepedagogicznych, rodziców, samorządowców, całego społeczeństwa. Koleżanki i koledzy, nasza pani minister została wybrana na Śląsku. Śląsk mówi: pani minister, już pani więcej nie wybieramy. Pani minister, niech pani nie robi nas w balona. Pani minister, niech pani nie lekceważy znaczenia publicznej oświaty, niech pani nie lekceważy nauczycieli.
Nasze hasło, mamy ogromne balony z hasłem Joanna robi nas w balona. To jedno z haseł naszej manifestacji, trochę przewrotne i żartobliwe, ale niestety prawdziwe. Jedni podczas pikiet palą opony, inni rzucają płytami chodnikowymi. My pójdziemy i idziemy już, maszerujemy z balonami. W ten sposób chcemy pokazać, jak minister wprowadza w błąd opinię publiczną, a szczególnie rodziców, przekazując nieprawdziwe informacje o pracy nauczycieli. Zaprosiliśmy koleżanki i koledzy do udziału w naszej manifestacji samorządowców, marszałków, starostów, prezydentów, burmistrzów, wójtów i radnych. W specjalnym apelu poprosiliśmy ich o wsparcie protestu pracowników oświaty i wspólne działania. To nie jest protest przeciw samorządom, to jest ogólnopolska akcja na rzecz zwiększania nakładów na edukację. Naszym zdaniem niedofinansowanie zadań edukacyjnych leży u podstaw większości problemów związanych z kształceniem. Listy
Widowisko Brzechwa by tego nie wymyślił, czyli przypadki Joanny Kluzik-Rostkowskiej. Samochwała w menie stała i wciąż tak opowiadała. Zdolna jestem niesłychanie, najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia. Jak już powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to roztropnie. Jak odpowie, to roztropnie! Wiem, gdzie Wisła jest na mapie, gdzie w stolicy, gdzie w Warszawie ministerstwo jest do wzięcia. Haha. Komórki do wynajęcia. Grywam bowiem doskonale. Sorry, że trochę się chwalę. Sorry, że się tak trochę chwali. Być aniołkiem na prawicy, czy też lwicą na lewicy, śpiewać w chórze liberałów, czy się wdzięczyć do prałatów? Ha! To doprawdy są problemy rodem z dawnej jakiejś sceny, gdy liczyły się zasady i nie było na to rady.
Oj, nie było na to rady! Nie, nie, nie!
Bardzo dbam o wizerunek, więc nie straszny mi frasunek. O ustawy, o przepisy, niech się martwią politycy. Ja nie czytam tego wcale. Wiedzy brak mi, cóż, wytkną mi najwyżej fora. Powiem, że to metafora, której prostak nie rozumie. Zyska mi to Abram w tłumie!
Zyska jej to Abram w tłumie!
Mogę być prymówką Tuska, ha, wnet autorów się wyłuska, by miał premier elementarz, a kuriaty swoje święta. Jestem lepsza niż sam Falski, co się spierał o pryncypia, co kariera mu obrzydła, albo zgoła nie zrozumiał, co to jest polityczny umiar.
Co to jest polityczny umiar?
A w dodatku daję słowo, zdolność tylko mam jedną wyjątkową, że jak już tylko coś usłyszę, to od razu to pochwycę. Chcą oceny kształtujące? Proszę, chętnie tam zamącę. Edukację zawodową? Ha, moi drodzy, zreformuję na nowo, dbając o wyborców wolę, zlikwiduję nawet szkołę.
Zlikwiduję także szkołę! Zlikwiduję! Zlikwiduję!
Płacze, płacze pani ministra, oj jak płacze, do niebios zanosi modły, zróbcie coś z tym broniarzem, za mądry on ci, za mądry. Cierpi pani ministra, oj jak cierpi, że belfry za mało pracują, podwyżek wciąż się domagają, a uczniów w Wigilię nie nadzorują. Dziwi się pani minister, oj jak dziwi, że belfer tak szybko choruje. Przez 30 lat masz być zdrowy, a potem grabarz się tobą zaopiekuje. Złości się pani ministra, oj jak złości, bo w miłości do oświaty osiągnęła szczyt, a związek ciągle błędy jej wytyka i pryska jak bajka nieomylności mit. Wiagruje pani ministra, oj jak wiagruje, że rację zawsze ma tylko władza, a wrednego ZNP wreszcie już nie ma, a oświatę gmin według Hanny się wprowadza. Zaklina się pani ministra, oj jak zaklina, jak Polska szeroka i długa, że dobre ma chęci i troskę o belfra, jakby go dłużej zaprząc do pługa.
Marzy pani ministra, oj jak marzy, aby się kiedyś tak cudownie zdarzyło, że karty nauczyciela już nie ma i belfrów jakby ubyło. Przekonuje pani ministra, oj jak przekonuje, że w oświacie najmądrzejszą jest, a tu belfry ją kontestują i Kozakiewicza pokazują gest. Bryluje polska oświata, oj jak bryluje w Europie, a nawet na świecie, a pani ministra z uporem maniaka dziennikarską obsesję ochoczo afirmuje. Krzewi pani ministra, oj jak krzewi, ideę słodką dla każdego liberała. Haruj długo i za pół darmo belfrze, a żyj na emeryturze krótko, chwała ci za to będzie uchwała. Kocha pani ministra, oj jak kocha, małe wiejskie szkoły i z tej miłości radzi samorządom. Przekażcie i kłopot z głową. Udaje pani ministra, oj jak udaje, że ZNP prowadzi negocjacje, a na umówione kolejne spotkanie przysyła trzeciorzędną mę delegację. Eksploduje myśleniem pani ministra, oj eksploduje, wiagruje wiceministrów głowy. Po wielkim wysiłku udało się jednej i odkryła w karcie deputat węglowy. Duma pani ministra, oj jak duma, coś jeszcze wymyśli. Nie daj Boże, co by tu jeszcze sklusikować się dało i ręce jak Piłat umyć w demagogii ferworze. Już kończę. Modli się pani ministra, oj jak modli, jak na nieomylną ponoć ministrę przystało, aby 110-letni związek diabli wzięli, a w całej oświacie sprywatyzowanie nastało. Promuje się pani ministra, oj jak promuje, przy aplauzie wujków dookoła. Weźcie te baby z oświaty za grobu Kolontaj woła. Cieszy się pani ministra, oj jak cieszy, że piranie prasowe mocno ją wspierają, ale koniec tej ballady może być tylko niniejszy. Zrób coś z tą ministrą, Boże Przenajświętszy. Amen.
22 tysiące nauczycieli przyszło dzisiaj zamanifestować. Godność zawodu jest dla nas rzeczą najważniejszą, ale fragmentem tej godności, fragmentem walki o to, co jest najważniejsze dla nas, jest także właściwe finansowanie oświaty. Nie można bowiem całości zadań edukacyjnych przerzucać na samorządy. Nie można obarczać samorządy terytorialne odpowiedzialnością za jakość, za finanse, za inwestycje, za remonty, nie dając na to należytych pieniędzy. Dlatego też przyszliśmy upomnieć się o to, aby w budżecie 2016 roku Znalazły się właściwe pieniądze po to, abyśmy nie musieli czepiać się klamek samorządu i błagać o każdą złotówkę dla edukacji. Nie chcemy, żeby samorządy, oszczędzając własne budżety, próbując ratować te budżety, oszczędzały na edukacji, bo to jest działanie wbrew lokalnej społeczności, ale to jest także działanie wbrew interesowi tego państwa. Jeżeli chcemy się rozwijać w oparciu o wiedzę, chcemy być nowocześni, chcemy budować gospodarkę opartą na wiedzy, musimy inwestować w oświatę i szkolnictwo wyższe. Nie możemy być krajem, który ma najniższe nakłady na badania naukowe i rozwój. Nie możemy być państwem, które oszczędza na edukacji, bo nic dziwnego, że w ślad za tym ci najbardziej wykształceni, ci najbardziej mobilni szukają swojego miejsca na Zachodzie. I nie tak, jak powiedziała jedna z aktorek, jedna z celebrytek, bo chcą poznać, jak wygląda życie na Zachodzie. Zmusza ich do tego twarda ekonomia. Każdy z nas chciałby tu żyć, tu pracować, tu realizować także swoje cele, swoje ambicje w oparciu o to, co może stworzyć polska gospodarka, polski przemysł. Ale żeby tak było, to musimy mieć wsparcie w budżecie państwa. Polscy naukowcy są gotowi robić wszystko to, co pokaże, że mamy fantastyczne placówki naukowo-badawcze, ale muszą być także na to właściwe pieniądze. Podobnie jak i nauczyciele. Mamy 5 milionów uczniów, którzy patrzą w nas jako tych, którzy będą kształtowali ich przyszłość, którzy będą budowali przyszłość tego kraju. Ale nie może być to sytuacja, w której oszczędza się na edukacji. Nie może być sytuacja, w której minister edukacji narodowej mówi do nas, że jeżeli chcecie, żeby były dodatkowe pieniądze na edukację, to znajdźcie je sami. To po co nam Ministerstwo Edukacji Narodowej? To jeżeli chcielibyśmy przekazać petycję na ręce pani minister. Petycję, w której domagamy się poszanowania godności naszego zawodu, poszanowania godności tysięcy nauczycieli polskich, którzy decydują o jakości polskiej oświaty i którzy decydują o tym, że kraje Zjednoczone Europy patrzą na nas jako na kraj o bardzo dobrej szkole. To my, to nauczyciele, to pracownicy administracji obsługi wpływają na sytuację polskiej oświaty. Chcielibyśmy także w tej petycji zwrócić uwagę na potrzebę zwiększenia nakładów na edukację. Nie da się rozwijać edukacji bez zwiększenia budżetu. Jeżeli pani potrafi na Radzie Ministrów Zwiększyć nakłady w 2016 roku. To ma Pani nasze pełne poparcie, ale tego domagamy się od ministra edukacji, żeby także wsparł samorządy terytorialne, które dzisiaj zmuszone są likwidować bądź zamykać polskie szkoły, które nie mają pieniędzy na przedszkola, które przekazują szkoły w ręce organizacji szukając oszczędności.
Panowie, nie pchamy się tak.
Chcemy także mieć Pani wsparcie w zwalczaniu samorządów, które łamią prawo. Łamią prawo, mając niestety także przychylność w Ministerstwie Edukacji Narodowej, mając także oparcie w tych działaniach, które są podejmowane w kształtowaniu subwencji po to, żeby wesprzeć te gminy, które polikwidowały wszystkie szkoły de facto na swoim terenie, bo nie jest nauczycielem pracownik zatrudniony przez fundację. Chcemy w tej petycji prosić i domagamy się od Pani Minister zwiększenia godziwego wynagrodzenia nauczycieli, ale także zaprzestania mówienia, że mamy 5 tysięcy pobory, bo to jest, Pani Minister, nieprawda. To średnie statystyczne wynagrodzenie jest tylko i wyłącznie elementem kalkulacyjnym, a nikt z tych 22 tysięcy nauczycieli tutaj zgromadzonych nie zarabia miesięcznie 5 tysięcy złotych. Jesteśmy... Pani Minister, chcemy powrotu do stołu rozmów. Chcemy powrotu do negocjacji. Związek jest gotowy do rozmów, ale to nie mogą być rozmowy, które przebiegają według jednego prostego scenariusza. Przyjmujemy wersję Ministerstwa Edukacji Narodowej, a jeżeli nie, to tym gorzej dla nas. Nie na tym polegają negocjacje. Oczekujemy, iż Ministerstwo Edukacji Narodowej przystąpi także do rozmów na temat karty nauczyciela, bo nie ma takiego obszaru w tej karcie, do którego rozpatrywania, do którego negocjowania związek nie byłby przygotowany. Ale trudno oczekiwać, Pani Minister, trudno oczekiwać, że z marszu przyjmiemy do wiadomości coś, co jest szkodliwe z punktu widzenia interesu polskiej edukacji, nie tylko polskiego nauczyciela. Jeżeli Pani pozwoli, to chciałbym Pani wręczyć tę petycję, ale także te symboliczne balony, jako wyraz naszej dezaprobaty dla działań Ministerstwa Edukacji Narodowej.
Niektórzy szanuję waszą pracę i dziękuję wam za to. Korzystając z tego, że jesteście tutaj dzisiaj Państwo, chciałam was zapytać, czy zauważyliście to, że do systemu wpłynęło kilkanaście miliardów złotych w ciągu ostatnich kilku lat. Zauważyliście to, czy nie?
Myślę, że nie. Proszę Państwa, pytałam o to dlatego, że jeśli Państwo nie zauważyliście kilkunastu miliardów złotych, które wpłynęło do systemu, to trudno wierzyć, że bez zmiany systemu zauważycie następne kilka miliardów. To jest po prostu niemożliwe. Problem polega na tym, prezydent Broniarz mówił tutaj przed chwilą o przyszłości. Bardzo dobrze. Natomiast trudno budować przyszłość w oparciu o prawo, które zostało uchwalone w styczniu 1982 roku.
Nie możemy pozwolić na to, by likwidowano publiczne placówki i przekazywano szkoły prywatnym podmiotom, a to wszystko przy biernej postawie Ministerstwa Edukacji. Takie działania uderzają najmocniej w nas, nauczycieli. Dlaczego cały czas mówi się, że nie ma młodych pedagogów? Dlaczego jest ich coraz mniej? Kiedy zamyka się kolejną szkołę, to młodzi nauczyciele są najbardziej zagrożeni widmem utraty pracy. Najmłodsi stażem jako pierwsi wypadamy z zawodu. Kończymy studia, mamy wysokie kwalifikacje, ale brak perspektywy na zdobycie doświadczenia, stabilizację zawodową i finansową.
Uczestnicy ogólnopolskiej manifestacji pracowników oświaty ZNP wyrażają dezaprobatę wobec rezultatów dotychczasowych działań ministra edukacji narodowej w zakresie kreowania strategii polityki oświatowej państwa.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV.